Mówią, że należy się wsłuchać w swoje ciało. A co mówi? Że chcesz zjeść pizzy, a kiedy wsiadasz do windy o 9 rano i czujesz unoszący się zapach pizzy w kabinie, to się automatycznie zastanawiasz, kto ma w tym bloku lepiej niż ty. Z okazji 50-lecia Super Bowl w 2016 roku niektórzy szczęśliwi otrzymali pozłacane pizze z dodatkiem specjalnym, 100-dolarową złotą kartą Pizza Hut Gold Card. Każdego roku w USA Pizza Hut organizuje mistrzostwa, w których podczas 5 rund kucharze Pizza Hut rywalizują o tytuł twórcy najpyszniejszej pizzy. Jeśli myślisz o pracy w Pizza Hut, to na YouTubie można zobaczyć 17-minutowy film szkoleniowy z 1988, ma jakieś 600 tysięcy wyświetleń. W latach 70. XX wieku można było kupić zabawkowy piekarnik Pizza Hut, w którym można było sobie upiec pizzę przy 60-watowej żaróweczce. Choć ponad 40 lat mija, menu w Pizza Hut jest niezmienne. To pod koniec maja 2019 roku postanowiono zmienić recepturę. Pan Pizza ma nową mieszankę serową, sosu, a nawet zmieniła się taca, na której będzie pizza pieczona. 9 listopada 1993 roku na wrocławskim rynku otwarto pierwszą w Polsce restaurację Pizza Hut. Rok później w Polsce już było 7 restauracji. W samym 2018 otworzyli 33 nowe punkty, a na moment robienia filmu mieli kolejne 30 lokale otworzyć w 2019. Obecnie w Polsce lokali jest przynajmniej 135, choć potencjał polskiego rynku jest szacowany na ponad 300 restauracji. Skoro ma ich być tyle, to lepiej dowiedzieć się więcej na temat mega pizzerii Pizza Hut. Prosto z mostu, zapraszam! 600 dolarów. Dzisiaj to niewiele. Za to 600 dolarów w 1958 to również niewiele. A w 1958 to właśnie dzięki 600 dolarom bracia Dan i Frank Carney założyli jedną z najbardziej znanych sieci restauracyjnych globu. Pochodzili z Kansas, czyli tak samo jak Dorotka, tyle że ta wylądowała w krainie Oz. Dan i Frank mieli aż 10 rodzeństwa. Chłopaki pomagali w sklepie spożywczym rodziców. Dan miał lat 17, a Frank 10, kiedy im ojciec zmarł. Ten, zanim zmarł, kazał matce złożyć obietnicę, żeby wszystkie dzieci trafiły na studia. Dan wybrał się do stanowego uniwerku, ale przerwał naukę i dołączył do amerykańskich sił powietrznych. Z perspektywy przyszłej restauracji bardzo dobra decyzja, bo dzięki dołączeniu do sił powietrznych Dan miał szansę zobaczyć, jak to jest poza swoim rodzinnym stanem, a tam zaobserwował furorę, jaką sobie fundowali McDonald's i KFC. Wrócił na studia i magisterkę zrobił na temat mechanizmu franczyzy. Jego promotor usiłował go odwieść od pomysłu, ale Dan wiedział lepiej, że to we franczyzie jest przyszłość. Jego profesor nie był zadowolony. Zgodnie z legendą Dan przerwał studia z powodu niesnasek ze swoim promotorem i kiedy później po latach wrócił na uczelnię, powiedziano, że to wykładowca się mylił, a to on miał rację. W każdym razie obronił pracę i rozpoczął studia podyplomowe w 1956.
W tym samym roku Frank też zaczął studiować za to biznes. Zaczęło im brakować pieniędzy na te swoje studia, więc pomyśleli o tym, by założyć pizzerię. Nie wiedzieli nic na temat pizzy, ale dużo wiedzieli na temat czekającej ich biedy. Bracia Carneyowie od matki zatem pożyczyli $600. Dziś te $600 są warte jakieś 20 tysięcy złotych. Zaczęli w każdym razie skromnie. Otworzyli pizzerię w niedużym domku ze spadzistym dachem, stąd nazwa Pizza Hut, bo hut po angielsku znaczy tyle co chata albo szałas. Idea takiej nazwy zaświtała żonie jednego z braci, dla której budynek wyglądał właśnie jak szałas. Co ciekawe, w 1986 przeniesiono ją na teren Uniwersytetu w Wichita, aby stanowiła przypomnienie dla studentów, że łącząc otwarty umysł, autorskie podejście i ciężką pracę, można z niczego stworzyć coś wielkiego. A nazwa, jak się okazuje, miała być króciutka, bo ten, co robił im szyld, chciał za dużo pieniędzy od każdej litery. A w logo firmy właśnie widnieje ten, nie, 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 nie kapelusz, tylko spadzisty dach chatki. Tak się narodziła nazwa i logo nam dobrze już znanego Pizza Szałasu. Mała pizza kosztowała wówczas 95 centów, a duża kosztowała $1,5. Zaczęli zarabiać, wykorzystując sprytne triki marketingowe. Pozornie niewiele, bo zanim się zamówiło u nich pizzę, można było spróbować kawałka zupełnie za darmo. Było to na tyle proste i skuteczne, że przed lokalem ustawiały im się kolejki przypominające te z PRL-u. Przy okazji podpowiem, że możecie u mnie na kanale obejrzeć mnóstwo filmów serii Czar PRL, nie? Co tam jest? To wiecie. To autoreklama, taki trik marketingowy. Tygodniowo wpływało im $1500, co stanowi dzisiejsze, nasze 50 tysięcy złotych tygodniowo. I tak mieli utrzymywać się, żeby opłacić studia, a tak się zaczęli utrzymywać, że rzucili te studia. Piorun uderza z prędkością nawet 30 tysięcy kilometrów na sekundę. Tak błyskawicznie rozwijał się braciom biznes. Ich koledzy stawali się franczyzobiorcami. 10 lat później trafiają za granicę, bo otwierają lokal w Kanadzie. W 14 lat od założenia sieć liczy ponad 1000 lokali, a 17 lat od założenia podwoili ilość restauracji. Pojawiają się wszędzie. W Wielkiej Brytanii, w Japonii czy nawet w Australii. W 1980 roku Pizza Hut wprowadziła legendarną pizzę na grubym, puszystym cieście Pan, a wprowadzona została, bo coś trzeba było zrobić. Konkurencyjne firmy powoli zaczęły wypychać Pizza Hut z rynku, a Pizza Pan okazała się być spektakularnym sukcesem. Bracia Carney sprzedali firmę w 1976 koncernowi PepsiCo. Dan zajął się inwestowaniem w przedsiębiorstwa we wczesnej fazie rozwoju, a Frank został dyrektorem Pizza Hut jeszcze 3 lata, by potem zostać franczyzobiorcą sieci pizzerii Papa John's.
Obecnie Pizza Hut ma ponad 17 tysięcy restauracji w ponad 105 krajach na całym świecie. Od 1984 roku zaczęli dowozić pizzę do domu. Pierwszy fizyczny produkt w historii zamówiony przez internet to była pizza właśnie z Pizza Hut. Stworzyli system PizzaNet w 1994, który służy internautom do dzisiaj. W 2012 Pizza Hut wypuściła perfumy pachnące pizzą. 110 fiolek wypuszczono, aby uczcić 100 tysięcy fanów na Facebooku. Dostawcy Pizza Hut są na najwyższym poziomie, szczególnie od roku 2016, kiedy to dostarczyli pizzę na Kilimandżaro, ustanawiając tym samym rekord Guinnessa za najwyższy poziom dostawy. Choć można by polemizować, bo w 2001 roku wysłano pizzę na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Kosztowało to firmę Bagatela okrągłe $1 milion, ale reklama to reklama. Pizzę dostarczono rakietą Sojuz rosyjskim kosmonautom. Do swoich reklam starają się brać bardzo znane osobistości. W ich reklamach występowali m.in. Ringo Starr, Michał Gorbaczow, Pamela Anderson czy Donald Trump. Ich pizza trafia do wielu domów. Trafiła również do Białego Domu, kiedy to pani prezydentowa Barbara Bush zorganizowała pizza party w 1989 dla 200 dzieci. Niewiele osób za to wie, ale gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem. I to pewnie dziadkiem o imieniu Pete. Uśmiechnięta wąsata postać w kapeluszu była dawniej maskotką Pizza Hut, a do 1974 roku Pizza Pete pojawiał się w logo firmy. Można powiedzieć, że marketingowcy mają rozmach. W 1999 umieścili potężny baner reklamowy na rakiecie. W latach 90. XX wieku wojownicze żółwie ninja kochały pizzę, więc do filmu z 1990 Pizza Hut w celach marketingowych wydało 20 milionów baksów, choć sam film był zaopatrywany w pizzę przez Domino's Pizza. Od 2012 roku można ubiegać się o zestaw zaręczynowy, który poza pizzą i pierścionkiem zawierał też pokaz fajerwerków, przejazd limuzyną, kwiaty i profesjonalnego fotografa. W USA taki pakiet kosztuje niewiele ponad 10 tysięcy dolarów. Każdego roku organizują festiwal pizzy, podczas którego płacąc raz można zjeść tyle pizzy, ile tylko się zmieści. Rekordziście udało się pochłonąć aż 54 kawałki. Dla tych, co nie wiedzą, pizza Corona ma kieszonki pełne sera, żeby nakłonić jedzących do skonsumowania obrzeża pizzy. Ale to nie jedyne wypełnienia, z jakim firma eksperymentowała. W obrzeżach można było znaleźć cheeseburgery, hot dogi, mięso z kurczaka czy parówki. A żeby wypromować makarony, postanowili w 2008 roku na Prima Aprilis zmienić nazwę z Pizza Hut na Pasta Hut. Pizza Hut Express oferuje pizzę w 5 minut. Co prawda może to być tylko margherita, pepperoni farmerska, hawajska czy prosciutto, ale w 5 minut. To musi być jeden z najdziwniejszych faktów, jakie przeczytałem, ale cóż, wspominałem o tym, że marketingowcy mają polot. I tak jest w tym przypadku. Zaplanowali umieścić wyraźnie widoczne logo firmy na Księżycu. Chcieli je wypalić podobno laserami, tylko porzucono pomysł, kiedy się okazało, że musieliby wypalić logo wielkości Teksasu. Pizza 30-centymetrowej średnicy ma niemalże 2000 kalorii. Pizza Hut zużywa całkiem sporo sera. Wychodzi na to, że zużywa najwięcej sera na świecie. W ciągu jednego roku potrafią zużyć niemalże 140 milionów kilogramów. Na taką ilość musi zapracować ponad 170 tysięcy krów, produkujących ponad 1 360 milionów litrów mleka. Z kolei pepperoni zużywają ponad 7 milionów kilogramów rocznie. Punkt Pizza Hut odnotowujący największe poziomy sprzedaży mieści się w Moskwie. Rocznie zarabia niemal 2 miliony 400 tysięcy dolarów. Pierwsza restauracja otworzyła się w Moskwie w 1990 roku, a ulubioną pizzą Rosjan była wówczas pizza z sardynkami, tuńczykiem, makrelą, łososiem i cebulą. No palce lizać. Swego czasu Michaił Gorbaczow wypuścił reklamę promującą jego kampanię, w której chwalono go za wprowadzenie do jego kraju wolności oraz właśnie Pizza Hut. Firma prowadzi działalność charytatywną, która zachęca dzieci do czytania. Book It wystartował po raz pierwszy w 1984 i trafiło do ponad 60 milionów dzieci. Tylko wszystko aż takie kolorowe w Pizza Hut nie jest, bo w maju 2019 pracownicy wyszli z pracy wcześniej i nie wrócili już na swoje stanowiska, a wszystko w geście protestu przeciwko niskim płacom i brakom personelu, czy też nadużywania umów na niepełny wymiar. Dzięki bardzo za obejrzenie materiału, jak się podobał, kciuki do góry, jak nie to w dół, jak średnio to w bok i dajcie komentarz, coż to za następny film miałby nas czekać. A ja dziękuję serdecznie za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam naprawdę pomaga, czy też ich klikanie. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was stworzy sobie swoją własną pizzę, albo stworzy własną pizzerię. Czemu nie? Niech będzie jakaś polska pizzeria w końcu, taka znana, żeby na całą Europę była znana. O, proszę bardzo. Czyli widzimy się już jutro. To tyle na ten temat, prosto z mostu. Pozdrawiam.